Siema. Kilka lat temu mieliśmy okazję oglądać obiektywnie najszybszy bolid w historii Formuły 1. Tak, obiektywnie. I nie, nie jest to RB19. Brytyjczyk w niemieckim przebraniu, czyli Mercedes W11. Bolid bazowany na bardzo udanej konstrukcji z 2019. Tak udanej, że w 2020 pojawił się w stawce po raz drugi. Ale dla niepoznaki w różu. I już na wstępie muszę wyjaśnić jedną kwestię, bo może się ktoś przyczepi. RB19 nie jest najszybszym bolidem w historii. I nie jest nawet blisko. Jest natomiast najbardziej dominującym, ale to dwie różne rzeczy i porozmawiamy o tym w innym odcinku. Jeżeli coś jest najszybsze, to musi mieć jakieś rekordy, prawda? Mimo 5 lat na karku, W11 nadal ma 7 rekordów najszybszego okrążenia oraz 3 rekordy najszybszego okrążenia w wyścigu. Jednym z tych rekordów była średnia prędkość na okrążeniu, uzyskana przez Lewisa Hamiltona podczas Grand Prix Włoch na Monzie. I dobrze usłyszeliście, że była, bo już nie jest. Została pobita przez Maxa Verstappena w tym roku w RB21, który na moment tworzenia tego odcinka daje Red Bullowi czwartą lokatę w klasyfikacji konstruktorów. Rekordowa prędkość na okrążeniu wzrosła o tyle. W11 było tak szybkie, że potrafiło wygrywać nawet na trzech kołach. No dobra, Lewis potrafił wygrywać w W11 na trzech kołach. Valtteri raczej by tego nie zrobił. Wszystko miało miejsce podczas Grand Prix Wielkiej Brytanii na Silverstone. Tor poza tym, że jest legendarny, znany jest również z tego, że bardzo szybko niszczy opony swoimi szybkimi zakrętami. Nie są to idealne warunki do pracy dla cudownego tworu od Pirelli, co w przypadku W11 skończyło się przebiciem opony, a Lewis ukończył wyścig na pierwszej pozycji. Z reguły, kiedy kolumna kierownicza zaczyna ruszać się w przód i w tył, to wiedz, że coś się dzieje. I nie jest to nic dobrego. W przypadku W11 oznaczało to jednak kolejny pokaz inwencji twórczej inżynierów Mercedesa. Kiedy W11 pojawiło się na testowych sesjach po rozpoczęciu wirusowego sezonu, wszyscy zwrócili uwagę na dziwne ruchy kierownicą kierowców Mercedesa. System DAS, czyli Dual Axis Steering, pozwalał na zmianę zbieżności kół poprzez ruchy kierownicą w odpowiednią stronę. Pozwalało to lepiej dogrzewać opony na prostych lub zmniejszyć opory, zwiększając prędkość, albo poprawić przyczepność w zakrętach. System był tak genialny i działał tak dobrze, że smutni panowie z FIA postanowili go zakazać w sezonie 2021.
Bo oczywiście jakakolwiek innowacja w sporcie polegającym na innowacyjności musi zostać zakazana. Wiesz, że robota jest zrobiona dobrze, jeżeli kończysz ją wcześniej niż się spodziewałeś i wszystko jest odjebane perfekcyjnie. Tytuł konstruktorów zdobyty na 4 wyścigi przed końcem sezonu, z przewagą 253 punktów. Tytuł Mistrza Świata zdobyty na 3 wyścigi przed końcem sezonu, na dodatek wyrównując rekord Michaela Schumachera. Robi wrażenie. Byłaby szkoda, gdyby sezon później samochód nie był tak dobry, bo FIA postanowiła wziąć od Kubicy kątówkę i urżnąć w bolidzie połowę podłogi, bo jest to łatwiejsze niż stworzenie lepszych opon, które nie rozsypują się na kawałki przez, w teorii, za szybkie bolidy, cokolwiek to znaczy. W ostatnim czasie na kanale pojawiło się sporo nowych widzów, co bardzo nam się podoba, więc witamy. A jeżeli Wam podobał się film, mimo że jest krótki i mimo tej tygodniowej przerwy, to dajcie nam lajka i suba, aby mieć więcej takich filmów w przyszłości. Nara.